Jako że w zeszły piątek był odcinek o bohaterach z największą ilością partnerów łóżkowych, to w tym będzie o tych, którzy mieli ich najmniej. Znowu to powiem, będą małe zaskoczenia. Na miejscu pierwszym ex aequo z kilkoma bohaterami jest Kasia. Jak na realia tego serialu, dziewczyna miała dość ich mało, bo zaledwie trzech. Tak sobie porównując ją z Leną czy tą z Dietla, to Kaśka przy nich wychodzi na dziewicę. Następny w kolejce jest mąż Kasi. Witek w serialu miał zaledwie trzy kobiety. Kolejną bohaterką jest Lucy, która na swoim koncie ma trzech facetów. Z jednej strony mało, lecz z jednym zdradziła swojego męża. Następnym bohaterem z liczbą trzech kochanek jest Krzysiek. Niby Krzyś jest taki niepozorny, a jednak mu coś się udało. Tylko z tym, że wszystkie były jego dziewczynami. Kolejną bohaterką jest Iwona. Lisica miała ich zaledwie trzech, więc ten wynik nie jest aż taki zły. Oczywiście nie wiem, czy pójdzie z Łukaszem na całość, więc go tutaj nie liczyłem. Przedostatnim bohaterem z liczbą trzech partnerek łóżkowych jest Adrian. Cóż tu dużo mówić, miał trzy dziewczyny. Większej historii tutaj nie znajdziemy. Ostatnią bohaterką na pierwszym miejscu jest Jola. Dziewczyna też miała ich trzech. Na miejscu drugim ex aequo z masą bohaterów jest Sebastian. Szumiec miał ich zaledwie dwie. Jednak patrząc na realia tego serialu, to naprawdę kropla w morzu. Następna na tapetę idzie Monika. Tutaj sprawa wygląda nieco inaczej, gdyż w serialu spała tylko z dwoma, ale też mogło być ich znacznie więcej. Kolejny w kolejce stoi Arek. No on też się nie popisał w 19+, bo miał ich zaledwie dwie. Następną bohaterką jest Doris, tylko z tym, że miała jednego faceta i jedną kobietę. Następnym bohaterem jest Kacper, który też ma dwie kobiety na swoim koncie. Ostatnią bohaterką z liczbą dwóch partnerek łóżkowych jest Ela. Na szczęście dziewczyna załapała się na jazdę testową. Kolejnym bohaterem jest ten dżentelmen, czyli Mariusz Pawlak. Mężczyzna też miał dwie kobiety. Następnym bohaterem jest jego syn Kamil. No chłopak miał dwie dziewczyny i prawie dwóm zrobił dziecko, bo jak pamiętacie, Lena też miała obawy, że jest z nim w ciąży. Ostatnim bohaterem z liczbą dwóch kobiet na swoim koncie jest Konrad. Na miejscu trzecim są wyjątkowi mężczyźni. Pierwszym z nich z liczbą jednej kobiety jest pan Tadziu. Wiem, tutaj będzie małe zaskoczenie, bo przecież on miał żonę, ale w serialu nigdy nie wystąpiła, więc liczę tylko panią Bożenkę. Tak samo było w przypadku innych bohaterów. Ostatnim bohaterem jest Marcel. On też miał zaledwie jedną kobietę, a była nią Ala. Porównując go do takiego Irka, to on przy nim jest prawiczkiem. Jeśli dotrwałeś do tego momentu, napisz porządnie, a przypnę ci serduszko i daj koniecznie znać w komentarzu, który bohater najbardziej cię zaskoczył.